I tak, Wednesday, musisz nacisnąć jeden przycisk. No dalej, wybieraj. Świetny wybór. Zaraz spadnie na ciebie wiadro robaków. Ha, to takie obrzydliwe. Łap. Robaki i ziemia. Naprawdę próbujesz mnie tym przestraszyć? Enid, dlaczego się ze mnie śmiejesz? Dobrze, przedstawię ci moich sąsiadów robaczki. Fuj, zabieraj je! Co za ohyda! Ups, nacisnęłam przycisk i jeszcze jeden. Tylko nie robaki. Dobra wiadomość, to nie będą robaki, to będą pyszne płatki. Wow, słodkie kółeczka! Uwielbiam je! Muszę nabrać jak najwięcej do miski i ich spróbować. Ale nacisnęłaś dwa guziki, więc masz trochę mleka. Mleko! Nie mam nic przeciwko, ale teraz jestem cała mokra. Chociaż to w sumie żaden problem. Mleko jest takie dobre, a z płatkami jest jeszcze lepsze. Mniam, mniam, ale dobre. Rozumiem, że teraz moja kolej. Dobrze, wybieram ten czarny przycisk. I co mnie teraz czeka? Skorpiony, robaki. Co? Nie, to mój najgorszy sen. Różowa Nutella. Obrzydliwe. Takie coś może się spodobać tylko Enid. Nie zapomnę ci tego, dyrektorko. Ojej, teraz chyba pora, żebym ja nacisnęła przycisk. Różowa Nutella wygląda świetnie, więc też chcę coś takiego. Chcę Nutellę! Enid, słyszę cię. Nie wolno bawić się przyciskami. Zaraz zobaczysz, czym to się może skończyć. Trzymaj, dużo czarnej pasty. Ma węgiel i jest bardzo miętowa. To obrzydliwe! Świetnie. A teraz musimy cię porządnie wyszorować. Szorujemy tu i tu. W ogóle nie lubię takich zabaw. Zniszczyłaś mi fryzurę. Wednesday, czas nacisnąć przycisk. Pospiesz się i wybierz ten, który najbardziej ci się podoba. Doskonały wybór. Czekają na ciebie czarne pióra. Uwielbiasz czarny kolor, prawda? Czarny kolor jest super, ale przypominam teraz czarną kurę. Okropne. Tak, właśnie chciałam to powiedzieć. Przypominasz czarną kurę. Dobra, teraz ja naciskam przycisk. Niech będzie ten. Tak, i co tam? Wow, moje ulubione tęczowe skittlesy. Ale pyszne. Nieźle, ale ich dużo. Jestem zachwycona. Skittlesy, ochyda.
Enid, przegrałaś. Naciskaj przycisk. Doskonały wybór. Mam już dla ciebie górę popitów. O matko, jest ich za dużo. Ojej. Aj. Nieźle. Enid znokautowały popity. Co z tobą? Och, przeżyła. To straszna wiadomość. Dobrze, teraz moja kolej na wybranie przycisku.
Nie.
Chcę nacisnąć ten. I co mnie czeka tym razem? Niemożliwe. To moje ulubione żelkowe oczy i zielony szlam z orgów. To są prawdziwe, potwornie pyszne smakołyki. W końcu mogę się najeść. Mmm, wspaniałe. Uuu, ochyda! Następna przycisk naciska Enid. Enid, witaj. Teraz twoja kolej na naciśnięcie przycisku. No dalej, śmiało. Nie bój się, nie ugryzie cię. Dobry wybór. To tęczowe pianki. Już do ciebie lecą. Co? Pianki! Wow, są takie ładne i miękkie. I przede wszystkim są przepyszne. Wednesday, czekam, aż naciśniesz przycisk. Dobrze, wybieram ten. Genialny wybór. Czekają na ciebie dwa ogniste tabasco. Łap. Tabasco to mój ulubiony sos. Jego ostrość przypomina mi diabła w piekle. Widzę, że jesteś zadowolona. Mam teraz supermoce. Ten sos jest tak ostry, że aż płonę. Wow, to świetna okazja. Mogę sobie upiec pianki. Wednesday, pomóż mi. Nie dziękuj. Super, to jest pyszne. Wednesday, palisz się. Musimy to natychmiast ugasić. Wednesday, nie martw się, uratuję cię. I po co to pani zrobiła? Na szczęście żadne dziecko się nie spaliło. Dziewczynki, szybciej naciskajcie przycisk, jeśli chcecie się wydostać. Wednesday, no już. Dobra, dobra, wybieram ten. Świetnie, nacisnęłaś mój ulubiony przycisk. Teraz będziemy robić tort według mojego własnego przepisu. Najpierw wsypujemy mąkę. Świetnie. Lecimy dalej. Następnie muszę wlać trochę mleka, żeby ciasto było puszyste i pyszne. Wednesday, jak ci się podoba? Kiedy ten koszmar się skończy? Jeszcze troszkę. Wbijamy jajka i gotowe. Teraz porządne mieszanie. Hej, co z mikserem?
What?
Jestem człowiekiem, a nie miską ciasta. Chciała mnie pani wymieszać z trzepaczkami.
Wybacz, masz rację. A teraz czas na dekorację. Do tego potrzebuję trochę bitej śmietany. Mmm, jest przepyszna. Wednesday, musisz spróbować, jest naprawdę pyszna. A na wierzch jak najbardziej pasuje kolorowa posypka. To jakiś koszmar. Ta kolorowa posypka przyprawi mnie o tik nerwowy. Wednesday, pachniesz jak pyszne ciasto. A teraz przechodzimy do Enid. Enid, naciśnij przycisk. Świetny wybór. Tobie wypadła musztarda. Uważaj, żeby nie wpadła ci do oczu. O nie, co za koszmar! Nienawidzę musztardy! Jest taka niedobra! Nie martw się, już się skończyła. Ojej, a co to? Wow, znalazłam klucz! Ale mam szczęście! W końcu mogę się wydostać! Wednesday, znalazłam klucz! No dalej wychodź! Wielkie dzięki, Enid. Marzyłam, żeby się stąd wydostać. Gratulacje, zaliczyłyście wszystkie kary i możecie iść do domu. Do zobaczenia, do widzenia. Wednesday, biegniemy, szybko! Oj, dzieci, dzieci.
Dziewczyny, zaraz pojawią się wasze dania. Zobaczmy. Nicole ma trójkątny tęczowy tort. Julie ma kwadratowy popyt. A Britney ma cały automat z okrągłą gumą. Próbujcie szybko. To prawda, zacznijmy ode mnie. Mam nawet monetę. Wciskam ją do automatu i wyciągam okrągłą gumę. Co? A, to guzik! Trzeba subskrybować i nacisnąć dzwoneczek. Obowiązkowo zróbcie to samo, przyjaciele. A oto i moje gumy. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Mmm, jakie pyszne! Chcę jeszcze. Oj, dziewczyny, kontynuujcie. Dobra, z wielką chęcią spróbuję tego trójkątnego kawałku tortu. Mmm, jaki pyszny krem! Bardzo mi smakuje. A biszkopt jest taki delikatny. Totalny odlot. Wręcz nie mogę się oderwać. Ej, a ty co tak patrzysz? Lepiej zjadaj swój popyt. No dobra, dostałam popyt i wszystko, co mogę zrobić, to się nim pobawić. Chwileczkę. Czy to żelek? Wow, ale super! Mmm, jakie to jest dobre! Bardzo mi smakuje. Fajnie, dziewczyny, co? No, Britney, zjadłaś? Zostało mi troszeczkę. Zaraz przeżuję gumę i nadmucham ogromnego balona. Patrzcie! O nie, jest za duży! Nicole, pomóż mi! Inaczej Britney zaraz odleci. O nie, Britney!
Ciekawe, co dostaniecie tym razem. To jakieś sosy! Ale fajne! Julie ma chyba nutellę, super! A Nicole ma coś podobnego do keczupu. A Britney ma strasznie ostre wasabi. Kto szybciej zliże swój sos? Próbujcie! No dalej! Wierzę w was! Julie jest nastawiona na zwycięstwo. Ale na razie wszystkich wyprzedza Nicole. A jak tam Britney idzie z wasabi? Ojej, biedactwo ma najtrudniej ze wszystkich. Skończyłam! To był ketchup. Długo jeszcze? Prawie uporałam się z tym paskudztwem. Ojej, dziewczyny, niedobrze mi. Robi mi się bardzo, bardzo gorąco. Co robić? Zaraz tu wybuchnie pożar. To prawdziwy smok ziejący ogniem. Chwileczkę, wiem co robić. Zaraz ugasimy Britney za pomocą gaśnicy. Dobrze, że byłam na kursie przeciwpożarowym. Ej, co jest? Chyba muszę mocniej nacisnąć. O tak, działa! Zaraz pożar będzie zlikwidowany. O nie, ta piana zniszczy moją fryzurę! Julie! Poniosło cię! Zatrzymaj się! Dzięki, ale mogłaś wcześniej to zakończyć. Wybacz, troszkę przesadziłam. Ojej, Nicole, tak śmiesznie wyglądasz z tą sadzą. Wiem, teraz jestem cała brudna. Wyglądasz jak kominiarz. A ja jakbym wyszła z wanny z pianą. Zaraz dowiemy się, co dostałyście tym razem. Britney ma okrągłe serowe kulki. Wyglądają apetycznie. Julie ma kwadratowe smażone jajko. A Nicole ma trójkątny plaster miodu. Pyszności, próbujcie szybko. Uwielbiam miód. Jest taki smaczny. Wręcz nie można się oderwać. Nie patrzcie tak na mnie. Jedzcie swoje smakołyki. Świetnie, bo akurat zdążyłam zgłodnieć. Najpierw za pomocą widelca i noża wytnę żółtko. Zjem je w pierwszej kolejności. O tak, jakie to jest dobre. Chcę jeszcze. Super, że mam więcej. Co za wyżerka. Britney, kontynuuj. Dobrze, bo bardzo chcę spróbować tych serowych kuleczek. Tak apetycznie pachną. A smakują jeszcze lepiej. Nie mogę się powstrzymać. Chcę zjeść ich więcej i więcej. Jak super, że mam ich tak dużo. O nie, zaraz się przewrócę.
O rany, dziewczyny! To nie było miękkie lądowanie. Zamiast się ze mnie nabijać, mogłybyście pomóc mi wstać. Ostatni kawałek. Ojej, a co to, pszczoły? Dziewczyny! Pomóżcie! One mnie atakują! Uciekajmy! Zdecydowanie przechodzimy do ataku. Spadajcie stąd! Wynocha do swojego ula. Tak, jazda stąd! Ognia na pewno się wystraszą. A kysz stąd! Nie dotykajcie naszej Nicole. No dalej, atakujcie! Jestem gotowa. O nie, tylko mnie nie gryźcie! A może uda mi się przegonić je szmatką? Stać! Nicole, daj mi szmatkę. Zaraz wszystkie je złapię. O tak, udało się! To nie było łatwe. Ej, a wy dokąd? I co ja mam zrobić z tymi pszczołami? Czekamy na nowe smakołyki. A oto i one. Zobaczmy, co tam macie. Nicole ma naczosy, Julie suchy makaron, a Britney apetyczne pankejki. Ej, Julie, trzymaj się z daleka od okrągłego jedzenia. Próbuję jako pierwsza. Ukroję mały kawałek i sprawdzę, jak smakują moje pankejki. Mmm, pachną niesamowicie. Co takiego, Nicole? Ukroiłaś trójkątny kawałek, a to znaczy, że jest teraz mój. Takie są zasady, nic na to nie poradzisz. No nie bądź chciwuską. Ja czekam. Julie, nawet nie próbuj, ten pancake jest dla mnie. No to jem. Wow, jaki pyszny. Britney, ukroisz mi jeszcze? Zapomnij, więcej nie powtórzę tego błędu. Będę musiała jeść rękami, ale dzięki temu nikt mi ich nie zabierze. O tak, to jest niewiarygodnie pyszne. Ech, a ja mam zwykły suchy makaron. Nie wygląda zachęcająco, ale spróbuję. O rany, jaki twardy. W ogóle mi się nie podoba. Niby jak ja mam to zjeść? No dobra, pora spróbować moich nachosów. Ojej, jakie dobre! Pankejki też są super, ale się nie najadłam. Ej, Julie, obczaj to! Nicole ma takie pyszne nachosy. Może weźmiemy sobie kilka? Popieram twój genialny pomysł. Co? Polujecie na moje nachosy? Zapomnijcie! Uff, zdążyłyśmy się schylić. Patrz, ona przebiła ścianę tymi nachosami. Wiesz co, w sumie to ja tak bardzo nie chcę jeść tych nachosów. Lepiej dojem mój makaron. Ej, dziewczyny, obudźcie się! Dostałyśmy nowe smakołyki. Tylko spójrzcie, jaki ogromny Toblerone. A ja mam gofra, ekstra!
A ja mam paskudną cebulę. No co za ohyda. Nie mam dziś szczęścia. Ale nic na to nie poradzę, będę musiała spróbować.
Okay.
Dobra, gryzę. Jakie to jest paskudne! Aż mi oczy łzawią. Daj jej chusteczkę. Britney, trzymaj to dla ciebie. Thanks. Dziękuję za troskę, dziewczyny. Jest mi troszkę lepiej. Fuj, co za ohyda. Mam smarki Britney na mojej czapce. Nie tego oczekiwałam w ramach podziękowań za pomoc. Przecież czekają na mnie moje pyszne gofry. Tylko spójrzcie, jak pięknie wyglądają. Am? Wow, jakie to jest dobre! Aż się chce zjeść wszystkie naraz. Gotowe. Nicole, kontynuuj. Dobra, mam taką ogromną czekoladę, że nawet nie wiem, od czego zacząć. Ach, brakuje mi siły, żeby ją podzielić na kawałki. Ale nie szkodzi. Wiem, co robić. Założę mój kostium karateki i rozbiję tę czekoladę na małe kawałki. A ja! Nie wiedziałam, że Nicole tak potrafi. Zgadza się, nie jestem taka grzeczna, jak wszyscy myślą. A teraz czas na próbowanie. O tak, to jest niesamowite. Czekolada nie może być niedobra. Ja wszystko zjadłam, a Britney nie. Ojej, muszę zjeść ostatni kawałek. Przepraszam, dziewczyny, nie mogę tego trzymać w sobie. Co za smród! Ups. Nowe smakołyki już są na stole. Zobaczmy. Britney ma żelkowe oczy, Julie krakersy, a Nicole tęczową kanapkę. Zacznijmy od Britney. Och, żelkowe oczy są takie fajne. Pasują mi? Oj, nie mogę, co za ubaw! Julie, powinnaś być ostrożniejsza. A teraz mam oko w buzi. Daj spokój, Nicole. Nie bój się, to tylko żelkowe oko. No dobra, nadszedł czas, żeby spróbować. O tak, to jest niesamowite. W środku jest taki pyszny dżem. Takie smakołyki zjadam w trzy sekundy. W przeciwieństwie do cebuli. Julie, kontynuuj. Ułożę moje kwadratowe krakersy jeden na drugim i spróbuję. Fajnie, tak jakbym miała kanapkę. Mmm, jakie to jest dobre i chrupiące. Niam, niam, niam. Nicole, teraz ty. Tak, wiem. Och, mam taką ciekawą kanapkę z serem. Tylko spójrzcie, jak pięknie wygląda. Prawdziwa tęcza. Mmm, to jest takie dobre, że aż mi słów brakuje, żeby to opisać. Bardzo mi się to podoba. Super, że trafiłyśmy do tego challenge'u. No.
Britney, szybciej, podnoś klosz. Wow, co tu jest? Oj, przepraszam, Julie, ale to naprawdę coś dziwnego. Jakaś rękawica? Auć, jeszcze się bije. Nie śmiej się, Julie. Muszę to rozgryźć.
O, nieźle. Znalazłam niebieskiego lizaka. Mmm, jest przepyszny. Ale apetycznie, też chcę spróbować. Zaraz poliżę. Au! Britney, prawie mnie znokautowałaś. Dalej, podnoś swój klosz. O nie, jaki okropny smród. O matko, co tak strasznie śmierdzi? Na pewno nie lizak. Uuu, Julie ma śmierdzący niebieski ser pleśniowy. Zjedz go proszę jak najszybciej. O tak, muszę go zjeść jak najszybciej, żeby tak nie śmierdział. Fu, co za ohyda. Nie, więcej nie będę. Nawet mnie namawiaj, Britney. Tak w ogóle to jesteśmy na wyzwaniu, pamiętasz? Więc dalej, dalej. Graj według zasad i kończ ten śmierdzący ser. Wow, wsadziłaś go całego do ust? Nieźle. Jeszcze troszeczkę, muszę to połknąć. Uff. O nie. Wybacz, Britney. To mój śmierdzący ser cię pozdrawia. Co za koszmar, nie mogę oddychać. Póki Britney odpoczywa, zjem sobie jej lizaka. Mmm. Julie, zamienimy się kloszami. Świetnie, a teraz podnosimy. Wow, błyszczyk do ust i posypka. A ja mam żelkowe oczy i posypkę. I niebieski sok w rurkach. Tak, Britney, możesz być pierwsza. Hurra! Chcę wypróbować ten jadalny błyszczyk do ust. Mmm, jest naprawdę pyszny. A co się stanie, gdy posmaruję nim usta? I jak ładnie! Teraz mam niebieskie usta. Wspaniale! Julie, ten pocałunek jest dla ciebie. A ja muszę spróbować posypki. Wygląda przepięknie i fajnie brzmi. Aha, bardzo fajnie. Można nawet potańczyć. Dobra, starczy tej zabawy. Teraz pora na próbowanie. Otworzę słoiczek i wysypię wszystko na talerz. Ale ładnie. A teraz zanurzę usta w posypce. Niesamowite! Julie, spójrz na to! Ale ekstra! Dziękuję. A teraz w końcu próbujemy. Mmm, to takie słodkie. O tak! Dobra, teraz twoja kolej. Hurra! Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tych żelkowych oczu. Britney, no powiedz, pasują mi niebieskie oczy. Ale jesteś śmieszna. Fajnie, że cię rozśmieszyłam. Tak, najpierw chcę wysypać na talerz niebieską posypkę. Jakie piękne koraliki. Niesamowite. A teraz zanurzę w nich żelkowe oczy. To wygląda niewiarygodnie. A ciekawe, jak to smakuje.
O tak, delikatna żelka i pyszny dżem jagodowy w środku. A teraz wypijemy zawartość rurek. Mmm, to sok o smaku borówkowym. Super, bardzo mi się podoba. Ekstra. I koniec. Żółwik i lecimy dalej. Hej, Britney, zróbmy wyliczankę, kto podnosi pierwszy. I to będę ja. Tak? Fu, co to? Toaleta. Czekaj, to toaleta z chupa chupsem. A w środku jest proszek. Mmm, jaki dobry. Niepotrzebnie się zmartwiłam. To musi być bardzo dobre. Zanurzę lizaka w proszku i spróbuję. Wygląda naprawdę apetycznie. Mmm, proszek jest kwaśny, a chupa chups słodki. Świetne połączenie. Julie, dasz mi spróbować? Proszę. Nie? No i dobra, zobaczę, co mam u siebie. Wow, to Juicy Drop. Ekstra. Patrzcie, w środku są małe niebieskie żelki. Trzeba je jeść z kwaśnym niebieskim żelem. Hmm. Jest bardzo kwaśny, ale bardzo smaczny. Ojej, niezły jest. Ze słodkimi żelkami będzie idealnie. Patrzcie, wygląda jak malutkie ciastko. Spróbujmy. Mmm, wspaniałe. Bardzo mi smakuje i śmiesznie wykręca. Co jest, Julie? Mogę wycisnąć trochę twojego żelu na chupa chupsa?
Okay.
Pewnie. O, dziękuję, Britney. Mmm, to wygląda tak apetycznie. Julie, śmiało, próbuj. To prawda, jest pyszny. O, jaki kwaśny. Ale mi się podoba. Dokładnie, to jest świetne i takie pyszne. Zgadzam się. Wow, kangur! Haha, nabrałaś się. Ja pierwsza. Wow, to lizaki, to wspaniale. O, matko, w środku są robaki. To obrzydliwe. Britney, a ty co tak się śmiejesz? Dalej, podnoś swój kosz. Bez problemu. Co? To granat! Co za koszmar! Zaraz wybuchnie! Ej, a gdzie głośny huk? Lepiej przyjrzę się temu granatowi. Mam nadzieję, że nie wybuchnie mi w rękach. I co mam z nim zrobić? Spróbuj wyciągnąć zawleczkę i módl się, żeby nie wybuchł. Masz rację, trzeba spróbować. Wyciągam. O, nie było wybuchu. Więc co to takiego? O, można to nacisnąć. Spróbujmy.
Wow, to kwaśny spray. Super. Podoba mi się. Co jest, Julie? Chcesz spróbować? Nie ma mowy. To jest spray tylko dla mnie. Ej, co jest? Skończył się. Tak szybko. Dobra, mogę to wyrzucić. I jeszcze jedna gałka lodów. Co to jest? Granat na ziemię! Dziwne. Nie ma głośnego boom. Zaryzykuję i zobaczę. A, to tylko spray. O nie, auć! No nie, będę musiał zrobić rożka od nowa. Julie, a ty co siedzisz? Do dzieła, próbuj. W ogóle nie mam na to ochoty. To wygląda obrzydliwie. Oj, dobra, trzeba zebrać siły i polizać. Wow, nieźle. Ten lizak jest naprawdę dobry. Oj, a co to jest? Niemożliwe. Zjadłam całego lizaka, a w ustach mam robaka. To obrzydliwe. Zabierz to, zabierz to. Nie widzę w tym nic śmiesznego. Więcej nie będę. Oj, będziesz. Mamy wyzwanie. Co za niesprawiedliwość. O, mam niezły pomysł. Britney, pokażę ci sztuczkę. Spójrz, mam dwa lizaki, prawda? I zaraz sprawię, że jeden z lizaków zniknie. Raz, dwa, trzy. Wow, faktycznie został jeden. A oto rożek numer dwa. A co to takiego? Lizak. A teraz na twoich oczach zniknie kolejny lizak. Voila! Wow, ekstra! Nie, mój rożek z lodami! Znowu się zniszczył. Co tam się dzieje? Julie, a kto to? O, dzień dobry. Rozumiem, że to twoje. Smacznego. A kapelusz to ja sobie wezmę. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kamień, papier. O kurczę, przegrałam. A ja wygrałam. Zobaczmy. Wow, to Lego. I po co mi Lego? A, jest z czekolady. Ale super sprawa. To jest przepyszne. Takie Lego to ja lubię. Mm, ale dobre. Patrzcie, jak fajnie się składają te klocki. O, dobry pomysł. Mogę zbudować zamek z niebieskiego Lego, które jest z czekolady. O tak, takiego jeszcze nikt nie widział. Wow, Britney, niemożliwe. Twój zamek jest taki piękny. I ostatnia wieżyczka. Tak, wszystko się udało. Jestem z siebie taka dumna. Coś pięknego. Aż szkoda go jeść. Ej, nie dotykaj go, Julie. Podnoś swój klosz i dotykaj tego, co tam masz. Dobra? Wow, to Doritos. Na dodatek niebieskie. Takich jeszcze nie jadłam.
Tak? Hej, nie mogę otworzyć opakowania. Jest za mocne. O nie! Wszystko rozsypałam. To nie jest śmieszne. Zaraz zrobię coś fajnego. Ułożę wieżę z nachosów. To będzie świetne. I będę mogła zjeść całą wieżę naraz. Tak, patrz, Britney. Nieźle, co? Wow, bardzo ładnie. A teraz patrz, jak szybko to zjem. A? Niesamowite! Julie, jesteś niezłym magikiem. Tak, udało mi się. Oj, a skąd to dziwne pieczenie w buzi? Ojej, Julie, mam złe wieści. Doritos były ostre. Tak, spokojnie, mogę cię z łatwością ugasić gaśnicą. I już. Udało się, uff. Oj, Julie, masz teraz taką słodką brodę z piany. O nie, mój piękny zamek. Roztopił się. To wszystko twoja wina, Julie. Ale zgodzisz się, że to super zabawne. Wcale nie.